Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wraz z widzami jesteśmy na Inferno. Siema chłopaki.
Elo.
Witam.
Do wygrania macie skina, który właśnie wyświetla wam się na ekranie i na sam start zapraszam wszystkich na CT. Simon mówi, chodźcie na CT. I Simon mówi, ustawcie się na tej linii tutaj, co wystrzelałem z kul. Jeden obok drugiego, Simon mówi. I zrobimy sobie teraz taką szybką konkurencję. Macie 20 sekund i Simon mówi, podłoga to lawa. Macie czas do 28:40. Simon mówi, podłoga to lawa. Dobra, wszystkim wam się udało. Simon mówi, możecie wrócić na linię. Simon mówi, kucnijcie. Simon mówi, wstańcie. Simon mówi, podskoczcie. Simon mówi, kucnijcie. Simon mówi, chodźcie za mną. Dobra, tobie nikt nie kazał wstać. Tobie też. Tobie też nikt nie kazał wstać. Simon mówi, idziecie za mną. Simon mówi, wyrzuć mi tą bombę. Dobra. Simon mówi, możecie wstać. I Simon mówi, kto pierwszy na tym daszku ma immunitet w następnej konkurencji. Możecie się zboostować cokolwiek, jak chcecie. Nie musicie skakać. Kto pierwszy na tym daszku ma immunitet w następnej konkurencji?
Masny, podrzuć mnie, podrzuć mnie, masny, chodź.
Nie podrzucaj.
O, masny, ale chodź tu do mnie, a nie. Jakiegoś frajera będziesz podrzucał. No dalej, masny.
I kto ma immunitet?
Pierwszy, pierwszy.
Dobra.
AS,
Eduardo ma immunitet. No to trzeba by się pozbyć jakoś trzech...
No, aż ja skaczę na bombę.
Esyly, Damian, też możesz przejść na bok, Simon mówi, bo trzeba by się pozbyć jakoś terrorystów.
No i mówiłem ci, masny. Piąteczka.
Co terroryści? Chodźcie, Simon mówi do pita. Terroryści tylko, Simon mówi. Stańcie jeden obok drugiego tutaj. Patrzcie, na trzy rzucę flesza. Wyciągnijcie pistolety, Simon mówi. Na trzy rzucę flesza i się strzelacie. Ale tylko dopóki nie powiem stop. Obróćcie się wszyscy w moją stronę. Najlepiej patrzcie jeszcze w górę, Simon mówi. Dobra, rzucam flesza i się strzelacie. Simon mówi. Dobra, Simon mówi stop. Dobra. Nie wiem, jak ty uniknąłeś tego flesza, ale dobra.
Nie wiem.
Nie, może zrobił cofkę.
Nie wiem. Dobra, to zostało dwóch antyterrorystów i jeden terrorysta. Nie tak to miało wyglądać, bo miało być 2 na 2, ale dobra.
To co, trzeba by zrobić coś z terrorystami, antyterrorystami.
Mam immunitet, chcę przypomnieć.
Ale to tylko ten. W tej konkurencji co teraz było dla terrorystów? Już nie ma immunitetu.
Ale to i tak bym miał immunitet, bo tylko dla terrorystów było. Pokczam.
Właśnie bez kitu. <laughs>
<laughs>
Więc to był jeden pierwszy, że dostanę immunitet czy nie.
No tak. Dobra, Simon mówi, chodźcie na drugiego mida.
Ja też?
Wszyscy Simon mówi.
No i co jest?
Damian.
Co?
I co mam zrobić?
Simon mówi, chodźcie wszyscy na drugiego mida i chodźcie tutaj na tą kratę.
Każdy ten biegnie?
No jak?
No i zrobimy sobie wyścigi.
Kurde. Ja jestem gruby, to ale nie zdążę.
Macie, Simon mówi, macie jakieś granaty? Bo tutaj widzę, że terrorysta ma, antyterroryści macie?
<laughs> Nie mam. Nie mam. Nie mam nic.
Dobra. No to jak ja mogę rzucić flesza, wszystko i będziecie po prostu biec dookoła, musicie przebiec przez mida i tutaj wrócić z powrotem. Simon mówi, możecie biec. Kto ostatni, ten... No co, jakąś karę wymyślimy.
Ale nie było mówione dookoła?
A nie było mówione, że nie mogę szczura.
No mi się wydaje, że...
Jest?
Było powiedziane dookoła.
A nikt nie powiedział, że nie mogę szczurem.
No i Esyl Damian ostatni.
Nikt nie powiedział, że nie mogę.
Wiblet Hupik.
Ale że jestem 200 IQ tutaj.
Simon mówi, wystąp. Oddaj strzał w ścianę. Dobra, giniesz, S.
Dobra S.
No i zostało was dwóch.
No.
Jako że ty jesteś terrorystą, to masz bombę. A ty jako jesteś antyterrorystą, możesz sobie wybrać bombsite, który będziesz chciał odbić.
Shit.
Czekaj, muszę pomyśleć. Dobra, lecę. A, dobra.
Tak? Na A będziesz?
Mhm, to.
Dobra, to terrorysta Simon mówi, możesz udać się na bombsite.
A to ja tu mam stać?
Tak, zaraz ci powiem, skąd będziesz ruszał, żeby terrorysta nie wiedział.
Spoko.
Dobra, stań tu terrorysta. I poczekaj chwilę, ja teraz pójdę z nim gdzieś, patrz najlepiej w ścianę. Simon mówi, chodź za mną.
Ej, on widzi na radarze jak coś.
Nie patrzę.
Anty.
Ja? Ja nie widzę na radarze.
Ja na je.
A, bo to jest...
Jak powiedziałem.
Dobra, dobra, dobra.
Że jest peceta.
Co ty mi gadasz, gościu?
Dobra.
A żyję.
Idziesz cały czas za mną, żebym się nie obracał, żeby na radarze nie widział.
Nie. Nie idę.
A w sumie on mnie widzi na radarze, ale dobra.
I właśnie, halo, skam.
Dlatego mówię.
Dobra, spokojnie.
Dobra, to ja idę w te aparty, a co mi kazałeś? Na PW. O to chodzi dla mnie.
Dobra, poczekaj, chodź jednak na tego.
A ja nie chcę tym grać.
Chodź jednak na tego mida.
Dobra. To terrorysta może plantować bombę, Simon mówi. Jak będzie bomba zaplantowana, możesz jechać i odbijać bombsite. Ja stoję na cmentarzu, jakby co. No i czy zdąży zdefować?
Kurde.
Zdąży. No i wygrywa skina. Taki szybki Simonik dzisiaj. No i jest zwycięzca. Gratulacje, wygrywasz skina. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. No i kolejny film już jutro na zakończenie maratonu.
S, S, S.
Siema.
Dzięki.
Halo?